Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was, no oczywiście, że z kolejnym vlogiem. Ja właśnie wróciłam od dziadka, rozpakowałam się i wiem, miałam nagrać vloga u dziadka, ale no coś nie wyszło i go nie nagrałam, więc zdecydowałam, że zacznę nagrywać kolejnego vloga właśnie jak od niego wrócę. No i właśnie jest to ten vlog. Możecie się zastanawiać, dlaczego nagrywam z biurka. Otóż dlatego, że no, szkoła nie przestanie zaskakiwać. W tym tygodniu mam trzy sprawdziany z polskiego, z historii i z fizyki. Jutro mam z polskiego, więc też muszę się pouczyć, no powtórzyć dokładnie. Teraz będę się właśnie uczyła historii i też chciałabym się pouczyć fizyki. A mamy godzinę prawie 17, więc muszę to jak najszybciej ogarnąć. No i co? Nie przedłużając, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i miłego oglądania. Na sam początek filmu, żeby tą nauką Was nie przynudzać, nauczę się i odezwę się do Was już po nauce. Jestem już po nauce, zapaliłam wszystkie możliwe światła w pokoju i wiem, że jeszcze jest ciemno. Ja mam po prostu pokój po stronie tej ciemnej i dlatego jest tak ciemno, no ale dobra, już nie narzekajmy. Jestem już po nauce, teraz pójdę sobie chyba zjeść kolację, potem spakuję się do szkoły i w końcu, słuchajcie, pójdę się myć i muszę umyć te włosy. One są po prostu już tak tłuste, że to jest jakiś hit. Ja po prostu nienawidzę mieć tłustych włosów, ja się wtedy jakoś tak dziwnie czuję, jeśli chodzi o włosy, więc no nie za fajnie i myślę, chyba odezwę się do Was, jak już się umyję, ale nie jestem oczywiście też tego pewna, więc Wy zobaczycie. I jadłam też sobie jogurt Fantazję. I słuchajcie, wiecie, jaki jest skandal? Miałam, jak byłam u babci, miałam z nią pójść do Rossmanna i do Pepco po jakieś tam rzeczy. No tak, po jakieś tam rzeczy jesienne, wiecie, jakieś koce i tak dalej. No ale zapomniałam. <laughs> To ja zapomniałam. Ja wiem, jestem po prostu, no naprawdę jestem po prostu głupia. Ale na pewno jeszcze też pójdę po te zakupy i wtedy właśnie nagram jesiennego vloga. Właśnie czekam już, czekam już na ten jesienny vlog. Wy też możecie już wyczekiwać, ja też po prostu czekam już. Nie wiem, kiedy właśnie mam iść. Mam parę jesiennych dekoracji, ale Jest ich mało. No ale dobra, już nie będę się rozgadywała, idę się myć, znaczy idę jeść kolację i odezwę się do Was chyba, jak się już umyję. Miałam się do Was jeszcze wczoraj wieczorem odezwać, ale nie odezwałam się, no bo już po prostu no nie dałam rady i poszłam spać. Ale tak, mamy dzisiaj poniedziałek, ja właśnie wróciłam ze szkoły. Oczywiście muszę się pouczyć po szkole, bo jak już Wam mówiłam, w tym tygodniu mam dużo sprawdzianów. No i teraz aktualnie się uczę fizyki, bo mam właśnie w czwartek sprawdzian. Potem muszę jeszcze przepisać angielski, bo dzisiaj zapomniałam wziąć zeszytu i książek, bo nie wiedziałam, że mamy zastępstwo, bo pani wstawiała to dopiero o 7:20, a ja wtedy byłam na nogach i się szykowałam do szkoły, więc nie miałam czasu tego sprawdzić, więc muszę teraz to wszystko przepisywać, ale nie było tego już tak szczerze dużo. No i potem muszę się nauczyć ostatniego rozdziału z historii, bo mam sprawdzian w środę, a jutro jest wtorek, więc chciałabym go powtórzyć. No i co, ja Was znowu nie będę zanudzała tą nauką i odezwę się do Was, jak już się nauczę. Mamy dzisiaj środę. Nie wiem, czy mnie słychać, no ale nie da się inaczej. Idę sobie teraz do szkoły, ze sklepu. No i nie mam nic za bardzo do mówienia, więc odezwę się do Was już jak wrócę. Ten vlog mi, słuchajcie, totalnie nie wychodzi, bo mamy dzisiaj czwartek. Ja nie pamiętam, gdy ja się do Was odzywałam, chyba w poniedziałek albo no nawet nie wiem kiedy. I słuchajcie, jestem teraz na zakupach i kupiłam taką dużą torbę zakupów. I dodatkowo tam nie są wszystkie moje rzeczy, tylko mamy. I jak wrócę, to zrobimy sobie haul zakupowy. Moja mama teraz właśnie jest w Rossmannie i bo musi coś tam dokupić. No i co? Odezwę się do Was, jak już będę w domu i zrobimy sobie haul zakupowy tych wszystkich rzeczy, bo głównie one są do mojego pokoju, więc się też no mega cieszę. Wróciłam i jak już Wam mówiłam, zrobimy sobie haul zakupowy z tej ogromnej torby. I co prawda jest z Pepco, ale zaczniemy od Rossmanna, bo też właśnie tutaj pochowałam sobie rzeczy z Rossmanna. Na sam początek, jak już tu widzicie, mamy taki krem piankę z Blumaczy. Wcześniej ją już miałam, tylko po prostu no, mi się skończyła. I zdecydowałam, że kupię sobie drugą. Otworzymy sobie też ją razem, tak się mniej więcej prezentuje. Nic nowego, ja to wcześniej kupowałam. O, otworzymy sobie też specjalnie. Tylko jak to się nie, chyba nie tak. O, otworzymy sobie, bo jak specjalnie zostawiam na odcinek. O, no nic nowego.
Tak to się prezentuje. Dalej mamy, przesunę to, bo to widzicie. Mamy piankę z Blumaczy, też ją wcześniej miałam, też mi się kończy już, więc ją kupiłam sobie i tak to ona się mniej więcej prezentuje. Coś czuję, że ten haul będzie trwał trochę długo, więc przyspieszę trochę tempa. I słuchajcie, nowością to... Gdzie to jest? Chwila. A mam. Jest ta stara seria z Fluffa. Kupiłam sobie to właśnie to serum, które pachnie po prostu przepięknie. Jest to, no, to właśnie to malinowe i sobie też razem to otworzymy. Zawsze to mi tak po prostu tak pięknie pachniało. Też Wam mogę polecić czekoladowy. Waniliowy jest taki średni i jeszcze też wiśniowy też Wam mogę polecić. Otworzymy sobie to razem. Prezentuje się to mniej więcej w ten sposób. Wygląda to naprawdę przepięknie. Tylko ja mam słabą oczywiście jakość. Wszystkie światła są zapalone, jakoś bardzo podejrzane, ale naprawdę podoba mi się. Bardzo mi się podoba to serum. Zrobimy też sobie takie ASMR. Kurde, nie działa. No nie wiem, ale tak to się prezentuje i naprawdę mogę Wam to polecić. To jest po prostu... Ja mam po prostu lewe ręce i tyle. Ale o, tak to się prezentuje. Ale już ostatnią rzeczą z Rossmanna też nie jest nic nowego, bo jest ten tonik z jej, on mi się już też skończył i został mi po prostu sam ten krem, który kupiłam właśnie w Karwi. Jeśli nie widzieliście tego vloga, to na moim kanale on jest. I to jest właśnie ten tonik, tak on się prezentuje. No i też nie jest nic nowego. Teraz słuchajcie, przechodzimy do Pepco i na sam początek zaczniemy od lampki. Takiej lampki na baterię. Ja ją kupiłam, bo ona mega mi się podobała ogólnie i zawsze chciałam ją kupić, ale jej nie kupiłam. I też sobie właśnie wystroimy mój pokój, bo chciałam zawsze wystroić mój pokój, ale nie robiłam tego, więc kupię sobie właśnie taką piękną lampeczkę. No i ona też jest na baterię, to jest na plus, że nie na kabel, nie na kontakt, bo ja chciałam ją przy łóżku położyć, a ja nie mam kontaktu przy łóżku, więc nie miałabym jej jak położyć. Dalej mamy 6 takich lampeczek, one kosztują 4 zł, więc no jest bardzo tanie takie lampeczki. Ja już je mam, pokazywałam Wam je chyba, tak, pokazywałam, ja już je mam, ale jak wiecie, mam jeszcze przy biurku bluszcz, więc wiecie, o co chodzi. I one kosztują jedynie, no jak widzicie, 4 zł tutaj. 4 zł, więc no, jest naprawdę tanio. Jak je kupowałam, słuchajcie, w innym Rossmannie, to kosztowało 5 zł, więc taka promocyjka dla mnie. A my już przechodzimy do dalszych rzeczy i to już będą takie większe rzeczy, więc będę musiała się trochę oddalić. Dalej mamy, słuchajcie, takie dwie piękne poduszki z nowej kolekcji w Pepco. Jest to właśnie już kolekcja zimowa, świąteczna i są po prostu takie milutkie, takie przepiękne. Ja widziałam inne, ale po prostu one mi się od razu spodobały, od razu przykuły moją uwagę, więc ja po prostu no kupiłam. Naprawdę one mi się bardzo podobają, są po prostu mięciutkie, przepiękne. Kupiłam sobie dwie, bo jedna wyglądała dziwnie. I naprawdę, dziewczyny, ta kolekcja jest po prostu przepiękna, więc kupujcie sobie w niej rzeczy, idźcie do Pepco. A ja sobie kupiłam tylko poduszki, bo ogólnie też są koce, ale ja właśnie nie lubię takich kocy, jakie tam były, więc kupiłam takie poduszki, ale też oczywiście kupiłam koc. I to nie byle jaki, bo też on jest biały, też jest właśnie nie z tej kolekcji, ale też podobny do tej kolekcji, tak on się prezentuje. Specjalnie go nie otwierałam, więc sobie go teraz otworzymy. Ogólnie ja nie lubię takich kocy, ale koc, który wcześniej wybrałam, kosztował 90 zł, a ten kosztuje 30, więc jest różnica. I sobie też to teraz otworzymy. Tylko muszę to jakoś otworzyć. Mam, dobra, mam już, mam. O, pierwszy. O, mam. I drugie otworzyłam. O, jak mi nie wierzycie, to patrzcie, tutaj mamy 30 zł. O, i ten koc prezentuje się mniej więcej w ten sposób. O, w ten sposób. To jest 150 na 200, bo właśnie tak ma moje łóżko. No i jeśli chodzi o haul, to już wszystko. Nie, jednak nie wszystko. Zapomniałabym o mojej piżamie, którą sobie kupiłam. Jest to taka piżamka, ona jest mega cute. Na początek zacznijmy od spodni, mamy takie różowe <laughs> spodnie w truskaweczki. Totalnie nie mój styl, no ale nie było innej. Była jeszcze, ale nie było mojego rozmiaru, bo moja mama ją wzięła. Mi się tak podobała, że to jest jakiś hit, ale ja potrzebuję XS-ki. A była tylko chyba M-ka, najmniejsza, więc no niezbyt fajnie. I mamy też taką koszulkę, o którą już też przymierzałam, tylko nie pokazałam Wam tego. I też taką koszulkę i widziałam właśnie, że pokazują Wam te takie kody, więc jeśli ktoś by chciał, no to to jest ten taki oto kodzik. Teraz sobie ten pokój wystroimy, tylko nie mam baterii na wszystkie te lampeczki i tą lampkę. Wezmę sobie tylko tu dołożę, więc tak, bo tu muszę sobie dokupić. I w każdym z tych sześciu jest Po dwie, więc potrzebuję 12 baterii, a mam dwie, więc na tą lampkę sobie wezmę i wtedy będzie 12, bo na te jakby na te 12, a na to chyba dwie albo trzy. Więc nie wiem, ale odezwę się do Was, jak już ten pokój sobie wystroję. Mamy kolejny dzień. Ja już sobie udekorowałam ten pokój i był problem z tym, że po prostu nie miałam baterii, dlatego ja właśnie wczoraj Wam tego nie pokazałam. I myślę też, że te właśnie dekoracje pokażę Wam na następnym vlogu, bo jak właśnie montowałam ten vlog, to zobaczyłam, że on już jest no długi, więc zdecydowałam, że właśnie pokażę Wam je na następnym vlogu. Więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i my się widzimy w kolejnym odcinku. Pa!